Cześć wszystkim. Dzisiaj, słuchajcie, będzie odymianie kwasem szczawiowym. Tak zwana sublimacja. No myślę, że to jest ostatni dzwonek. No w tych rodzinach tutaj produkcyjnych przypuszczam, że może być czerw. Chociaż u mnie jeszcze leszczyna nie pyliła, także jeszcze pszczoły nie miały dostępu do pyłku. No w każdym razie nie zaszkodzi je jeszcze raz odymić. Odkładom to na pewno wyjdzie na zdrowie. <clears throat> Przypuszczam, że odkłady czerwiu nie mają. Tutaj musiałem rozbebeszyć ten jeden odkład, gdzie miałem mysz, dwie myszy w sumie, i je przegonić. Wtedy jak było ciepło oczywiście to zrobiłem, jak było 14 stopni. No pogoda w styczniu, powiem wam, że ja nie pamiętam, kiedy ostatnio raz tak było. Skoro w dzień było 14, znaczy w cieniu było 14, a w słońcu no to było z ponad 20 i to grubo, może nawet do 30 dochodziło. Tak mi się wydaje. No i mój prowizoryczny odymiacz, nie odymiacz, sublimator. No. Prowizorka, słuchajcie, jak zwykle zostanie, przypuszczam, na długo. No miałem coś tutaj udoskonalić, ale nie było kiedy. Dobrze powiem wam, że kręcę te filmy. Nie pamiętałem, ile nabierałem na tą strzykawkę. Także wyszło 2 gramy kwasu szczawiowego. Nabierałem tu jakieś 3,2. 3,2 grama, tak dobrze mówię? 3,2 mililitra, co ja mówię. 3,2 mililitra, a 2 gramy kwasu szczawiowego. No i słuchajcie, powiem wam, że na początku, jak to ze wszystkim, człowiek się uczy wszystkiego, nie wiedziałem, jak odetkać tą dyszę. No przecież w bardzo prosty sposób. W związku z tym, że tutaj mam to wszystko, tą konstrukcję na gumach, ja mogę swobodnie sterować tym palnikiem. No i wypalić tą dyszę, odchylić, w drugą stronę sobie przestawić. Także u mnie problem z zapychaniem się dyszy jest skutecznie rozwiązany. Po prostu palnikiem sobie ją oczyszczę, podgrzeję i wszystko wylatuje. No troszkę ciężko, muszę drugą rękę użyć, bo jednak troszkę ciężko to chodzi, te gumy trzymają, ale nie jest on za mocno ściśnięty. No korzystałem z tego, co mam. Jak to pasieka, kogutek pod kogutkiem, jakoś tak. Oczywiście to jest jego pomysł, czy tam, nie wiem, od kogoś innego on znowu wziął, bo to jak zwykle ktoś się może doczepić o to. No ja od niego wziąłem pomysł na sublimator, no i zrobiłem coś podobnego, no. Tak jak on tam mówił, że korzystamy z tego, co mamy. Ja wykorzystałem to, co miałem. No nie miałem tutaj obejmy mniejszej, wykorzystałem większą, co mi też na dobre wyszło, bo mogę swobodnie tym kartuszem z palnikiem obracać i oczyścić sobie dyszę.
Kurczę, oby tylko nie padało. Coś tak mi się wydaje, aby mi coś kropło. No wczoraj, słuchajcie, pszczoły latały. Także kłęby powinny być rozluźnione. Dzisiaj jest trochę chłodniej. Jest jakieś, nie wiem, chyba 7 stopni jak wychodziłem, czy 8, jak dobrze widziałem na termometrze. W cieniu. No nie świeci słońce, także ruchu żadnego nie ma. Powiem wam jeszcze odnośnie tej dyszy tutaj. No ona jest krótka i... O, jakąś pszczółkę tam zobaczyłem. Wyszła. I co za tym idzie? I co za tym idzie, ta dysza jest krótsza, tam następna. Czyli jakiś ruch jest, powinny być kłęby rozluźnione. Dobra, dokończę o tej dyszy. Tutaj, słuchajcie, widać. Przyjarałem trochę styrodur. Coś nagram, jak będę kręcił przy ulach drewnianych. Jeżeli chodzi o te styrodury, no to trzeba jednak uważać. Muszę wymienić dyszę, może na troszkę dłuższą, o chociaż 2-3 cm. No i powinno być ok. Jeszcze tradycyjnie zachęcam Was do dawania łapek w górę bądź w dół, jeżeli się komuś nie podobało. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. No i zapraszam do oglądania. Myślę, że niedługo też tam nagram coś odnośnie tego pieca, co miałem awarię. Już nowy jest zamontowany, grzeje. Tylko no, jak sami wiecie, nie wiem, potrzeba tygodnia, może paru dni, nie wiem, ile mi się go uda ustawić tak, żeby było no dobrze. Wiadomo, ten piec trzeba ustawić pod daną powierzchnię, pod dany dom. No i tam też, słuchajcie, wyłapałem jeden błąd na filmie, to kręciłem tak na szybko. Miałem powiedzieć o rusztach i tam o tym miejscu, co się tą gałkę odpina, że czyścimy tam co rok. No tak mi ten producent powiedział, a to wyjdzie wszystko w praktyce. A później powiedziałem też odnośnie tam czyszczenia sadzy w środku. Sadzę w środku czyścimy co tydzień oczywiście. A powiedziałem też co rok. To był mój błąd. A tak jak mówię, ten film kręciłem na szybko, no i się przejęzyczyłem. Cały czas o tym roku myślałem o czyszczeniu tych kostek w środku i o odpinaniu tej gałki. I wyjmowania tam ze środka wszystko. Będę to musiał zrobić pierwszy raz, nie wiem, po jakimś, dajmy na to miesiącu i zobaczyć, czy to jest faktycznie tak, jak mówił producent, żeby tam tą gałkę i tam ten środek plus te kostki, te ruszta czyścić co rok, czy to nie będzie za długo, czy to nie będzie zawalone. A sadzę to, no słuchajcie, jak się ma czas, moim zdaniem, wedle uznania, czy to będzie tydzień, dwa, czy miesiąc, będzie po prostu różnica w spalaniu. Ja myślę, że raczej co tydzień czasu nie będę miał, jak wyczyszczę raz na 2 tygodnie, to będzie tyle. No, bierzemy się, słuchajcie, za sublimację. Zapraszam do oglądania.
No i tak, jak to mówią, biednemu to zawsze wiatr w oczy. Dość, że mi się gaz skończył, to jeszcze deszcz zaczyna kropić. Tu jeszcze trochę tego odymiania zostało. Dobrze, że nie pada, tylko tak delikatnie kropi, no ale mimo to wiatr się zerwał, pogoda nie jest odpowiednia. Wcześniej było troszkę inaczej. Mam nadzieję, że się uda odymić. No dzisiaj według mnie jest odpowiedni dzień. Jutro już ma być chłodniej, żeby przypadkiem pszczoły nie utworzyły kłębów na nowo. Dobra, zapraszam do oglądania. No i tak, mnie to ostatnio chyba jakiś pech prześladuje. Jak widzicie po masce zaczął deszcz padać. No i zaczął wiatr do tego wiać. Zmiana pogody wtedy, kiedy ja mam odymiać pszczoły. No co, słuchajcie, rodziny produkcyjne udało się odymić, a odkłady sobie odłożę na jutro albo pojutrze. Bo w taką pogodę no nie da się robić. Jeszcze mi to wszystko tutaj zamoknie. Kręcę film z garażu, bo co jest ważne. Jeżeli macie taką maskę, to trzeba O, w mordę, mi zaraz to ucieknie. Trzeba zawsze te filtry, filtropochłaniacze, czy co to, jak to się te filtry, schować do szczelnie zamkniętego jakiegoś strecza, worka strunowego. Tak, aby nie miały dostępu do powietrza. Wtedy one ponoć dłużej działają, tak czytałem na internecie. A, wiem, co jeszcze miałem zrobić. Miałem jeszcze coś nagrać odnośnie tego wynalazku, który ja zrobiłem. To, że tutaj ten kartusz można wyjmować do góry, na boki, tak samo, żeby tutaj, słuchajcie, tą dyszę podgrzać. No jest to bardzo wygodne. Ma to swoje zarówno zalety, jak i wady. Wadą jest to, że musisz użyć do tego obu rąk. Muszę ja użyć do tego obu rąk, bo inaczej no po prostu lata ten cały kartusz. No dałoby się zrobić jedną ręką, ale no jest to niezbytnio wygodne. Poza tym, żeby go obrócić i wyczyścić dyszę, ja czyszczę dyszę płomieniem. Wtedy wszystko wylatuje. Cała ta resztka, nie wiem, to co zalega, nie wiem, czy ten kwas się przetwarza, kwas mrówkowy, nie chcę głupot mówić, ale no coś tam w każdym razie zapycha tą dyszę, jakieś kryształki powiedzmy. No i oburącz muszę nagrać jakiś film chyba ze statywu, jak się uda, przy odkładach, jak będę kręcił. Jak ja to robię, po prostu kieruję palnik na początku na trójnik, mniej więcej w takiej odległości. Najlepiej jak jest kartusz nowy, bo z tym starym to na początku wam już nie dawał takiego płomienia, mogłem go od razu wymienić. To wszystko z pośpiechu wynika, chciałem szybko zrobić, a wyszło na odwrót. Najpierw kieruję go na trójnik, a później po prostu przekręcam sobie, słuchajcie, swobodnie na dyszę. I w ten sposób się czyści dysza. Oczywiście można sobie wziąć jakiś drucik, tak aby dokładniej tą dyszę wyczyścić. No i co? No i zapowiada nam się zmiana pogody. Teraz ma być deszczowo, temperatury według pogody długoterminowej w dzień tam na plusie, w nocy na minusie, ale jakichś dużych minusów nie zapowiadają. Pytanie, czy to się sprawdzi, no. Zobaczymy, no. Nie wiem, myślę, że przez ten cały luty, skoro taka temperatura ma być, nie będę raczej tam do rodzin pszczelich zaglądał, ewentualnie jakby trzeba było ciasto gdzieniegdzie uzupełnić, a są chyba takie ze 2-3 rodzinki, które po prostu to ciasto widzę, że zaczęły jeść, ale przez miesiąc czasu zjadły połowę z kilów, z ciasta kilowego, pół kilo tam zjadły. Nie wiem, za tydzień najwyżej zajrzę, czy tam za dwa i im wtedy dorzucę widocznie, skoro pobrały, to potrzebują. Większość ciasta nie pobierają, ale tak jak ja mówię, jestem zwolennikiem tego, żeby podać. Będą chciały, to skorzystają, nie będą chciały, to nie skorzystają. No ja po prostu nikogo do tego nie namawiam, ale ja tak sobie opracowałem taki system. Z reguły dawałem to ciasto na koniec stycznia, ale ta zima była specyficzna.
I co za tym idzie, postanowiłem to ciasto dać wcześniej. Także no, widzimy się w takim razie chyba jutro albo pojutrze, jak pogoda pozwoli, na dalszym odymianiu odkładów tym razem. No i na dzisiaj to będzie tyle, słuchajcie. Myślę, że teraz to jest taki właśnie ostatni dzwonek, żeby odymić te odkłady. Mogłem nawet to zrobić wcześniej, tylko no miałem tą awarię z piecem. Jak zwykle jakieś tam jeszcze inne rzeczy były do zrobienia. To mi zajęło dużo czasu. No i co za tym idzie? Odkłady dosyć późno odymiłem. Znaczy odkłady, rodziny. A odkłady odymię jeszcze później. Ale to nie szkodzi, bo tak jak mówię, no, odkłady raczej czerwiu nie powinny mieć. Rodziny produkcyjne, silne rodziny. Myślę, że co druga silna rodzina to tutaj u mnie ma na pewno czerw. A odkład, tak jak mówię, zaglądałem do tego, co były dwie myszy. To oczywiście te odkładówki już będę likwidował z tego styroduru 300. Do tej 700 się nie dobierają i mam nadzieję, że tak zostanie. To jest ostatnia odkładówka, bo już mi brakło po prostu, no nie miałem miejsca i nie wiem czemu po prostu tego nie przeniosłem odkładu. Chyba nie miałem po prostu miejsca, nie miałem wolnych korpusów, tak mi się wydaje. Czy dennic nie miałem, czegoś widocznie brakowało, dlatego ten odkład został w tym styrodurze. Dobra, jak się podobało, zostawcie coś po sobie. Ja idę jeszcze do kur, po jajka. I tyle, zapraszam do oglądania.